Cześć, nazywam się Łukasz, jestem fizjoterapeutą. Znajdujemy się w Centrum Rehabilitacji i Treningu Fizjo-World. Dzisiaj jest ze mną Bartek. Bartek pomoże mi zaprezentować Wam prawidłowe przysiady. Będziemy analizować ustawienie łopatek, bioder, pleców, kolan. Pokażę Wam sposób, w jaki można to robić bardzo dobrze, tak żeby nie wykonywać zbyt dużych przeciążeń. Czyli sposób taki optymalny do treningu, dla których większość z Was powinien być bardzo wskazany. E, zaczniemy sobie od najprostszej wersji przysiadu, czyli przysiad ze wsparciem. Wykorzystujemy sobie w tej roli T R X-a. Część obciążenia będzie wtedy spoczywała na taśmach. Pilnujemy tego, żeby stopy były ustawione równo, optymalna szerokość to jest szerokość naszych bioder. Pozycja cała wyprostowana. Bartku, zrób pierwszy przysiad. Ciach, zatrzymaj się i teraz sobie patrzymy, tak? Część obciążenia jest tutaj, wspomagamy się T R X-em, on pomaga nam złapać równowagę. Zwracamy uwagę na to, czy plecy są wyprostowane w pełni, czy coś tutaj mamy do poprawki. Wróć, Bartek, do góry. Super. I teraz uwaga, co się dzieje, gdy na przykład nie jesteśmy zbyt dobrze rozciągnięci, nie potrafimy zbyt dobrze robić przysiadów i na przykład schodzimy zbyt nisko. Bartku, spróbuj zrobić zbyt niski przysiad. My się koncentrujemy tutaj. Uwaga, o! Czyli nasze plecy poszły w zaokrąglenie. To już jest coś negatywnego. Jeżeli nasze plecy w trakcie robienia przysiadów w ten sposób się układają, to już jest błąd. To jest duży błąd, bo wyobraźcie sobie, wstawaj do góry, wyobraźcie sobie, że mamy jakiś dodatkowy ciężar i z tym dodatkowym ciężarem siadamy w ten sposób, już permanentna dźwignia idzie na nasze plecy. Więc to jest rzecz, na którą my zwracamy największą uwagę w trakcie robienia przysiadów. Uwaga, najprostsza wersja, mam się czego chwycić, Bartku, zrób szybkie dwa przysiady. Tak, mamy się czego chwycić, wspomagam się, jadę w przysiad, ciach, bardzo ładnie, dzięki temu mogę wyjść biodrami do tyłu, tutaj mam stabilizację i wszystko działa, wszystko jest w porządku. Drugą wersją, i teraz rzecz zaskakująca dla części, będzie przysiad już z obciążeniem. To obciążenie będzie dla nas stanowiło przeciwwagę. Jeżeli ja wychylę ten kil-, te kilka kilo do przodu, to ja mogę tułowiem się odchylić w przeciwnym kierunku i dzięki temu ja trzymam stabilizację. Czyli łatwiej mi zrobić przysiad na pełnych stopach, mając ciężar przed sobą i wyciągając go do przodu. Bartku, trzymaj. Dzwonek. I uwaga, powoli. Spróbuj zrobić też pauzę na samym dole, to będzie trudne, bo tutaj jest dodatkowa praca trzymając ramiona. Hop. Schodzimy w dół. Dzięki temu, że ciężarek jest do przodu, moje biodra mogły pójść bardziej do tyłu i ja na pewno stoję równo na ziemi. Stawaj do góry. Tak, zwróćmy sobie uwagę teraz na ustawienie kolana versus palce.
Wykorzystamy sobie do tego tarczę. Tarcza stoi pionowo i Bartku, zasuwasz. Ciach. Zwróćcie uwagę, że kolana cały czas znajdują się oddalone od mojej tarczy, czyli cały czas, dawaj do góry, cały czas obciążenie, które idzie przez staw, jest optymalne, bo staw jest cały czas obciążony osiowo. Gdybyśmy się pozbyli ciężarka, teraz Bartku poproszę Cię, żebyś bardzo popsuł przysiad, czyli uwaga, wyjdziesz na palce, pójdziesz mocno kolanami do przodu. Tak? Zasuwaj. Dużo osób właśnie w ten sposób robi przysiad. Dawaj do góry. W tej sytuacji, gdy kolano idzie do przodu, generujemy dosyć duże siły, tak zwane ścinające, na moim stawie kolanowym. Czyli zamiast obciążenia, które powinno być przestawione osiowo i iść wzdłuż mojego ciężaru ciała, ono wychodzi do przodu i tam generujemy duże siły ścinające. Bartku, poproszę jeszcze raz prezentację. Tak, czyli mój ciężar ciała idzie przez rzepkę bardzo do przodu i to w dużej mierze, dzięki, to w dużej mierze może generować później przeciążenia. To jest między innymi mechanizm powstawania chondromalacji i innych patologii związanych ze stawem kolanowym. Tego chcemy uniknąć. Wracamy do pierwszej prezentacji. Najłatwiej T R X, bo tutaj część obciążenia przenosimy na taśmę i to ona nas odciąża. Numerem dwa jest obciążenie. To obciążenie nie musi być zbyt duże, ważne, żeby było i żeby ono stanowiło dla nas przeciwwagę. Numerem trzy są dopiero zwyczajne przysiady, czyli nie mam żadnego oporu zewnętrznego, ale nie mam też czego się chwycić. Bartku, stań bardziej na środku. Jedziemy. Normalny przysiad. Zwracamy uwagę. Czy kolana są w miarę w osi? Tutaj zwróćcie uwagę, że już wyjechałem trochę do przodu bardziej niż w stosunku do tego, co widzieliśmy przed chwilą z przeciwwagą. Zwracamy uwagę na jego plecy, czy są ładnie płaskie. Myślę, że to jest akceptowalne. Do góry. Ok. Ostatnim elementem, który chcemy zaprezentować, to ulubione przez wszystkich kulturystów przysiady ze sztangą. Tutaj mamy po prostu taką lekką sztangę, bardziej rekwizyt, ale żeby Wam uwidocznił to, jakie błędy możecie wykonać. Bartku, sztanga na plecy, hop, zakładamy na kark. Na początek spróbuj zrobić bardzo ładnie. Sprawdzamy sobie oś. Zwróćcie uwagę, kolanka znowu powędrowały już jeszcze trochę bardziej do przodu niż przed chwilą, bo mamy ciężar z tyłu, który nas dogniata. Zwracamy sobie uwagę, czy mamy proste plecy, utrzymane, może lekko głowa zadarta. O, teraz mamy super stan. Proszę do góry. Bartku, psujemy przysiad. Psujemy plecy, psujemy przysiad, dawaj, teraz bardzo źle. O właśnie, jeszcze mocniej się skul. Tak? I zobaczcie, jak mamy zbyt dużo na karku, to nie dość, że to nam dociska kark do ziemi, to jeszcze z moich lędźwi robi się jeden wielki łuk i tylko czekać, aż coś tam wystrzeli do tyłu. Oczywiście dyski nie strzelają, ale yy, tak się przyjęło mówić. Yy, raczej tego nie chcemy robić. Ok? Na sam koniec, bardzo dobry przysiad, ładnie się ustaw.
Super. Głowa w osi, kręgosłup w osi, kolanka są ustawione maksymalnie. Super. Dzięki bardzo.
Dzięki.
Dzisiaj tyle. Do zobaczenia następnym razem.